Witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie króciutko. Ala naprawa komputera. Dlaczego tak, a nie inaczej? Bo film wyszedł zupełnie w inny sposób, jak miał wyglądać. Mianowicie w momencie, kiedy nagrywałem oryginał, zaraz po otrzymaniu komputera do naprawy, nie zdawałem sobie sprawy, że bateria jest tutaj w mikrofonie słaba, czy słaba, wyczerpana, bo nie nagrywało w ogóle dźwięku. Dlatego też musiałem wywalić film do kosza. Krótka historia tego komputera. Teraz jak widzicie jest blue screen, ale krótka historia tego komputera. Około półtora roku temu klient go zakupił w sklepie Overclockers UK. Nie wiem, czy sam go składał, czy taką tutaj konfigurację zaproponował mu OC UK, nie mam pojęcia. Natomiast od samego początku były problemy z tym komputerem. Po pierwsze, dość wolno pracował, a dwa, że łapał raz na jakiś czas frizy. Niestety tutaj klient nie zareagował, nie oddał go na gwarancję do naprawy i skutkuje to dzisiaj tym, czym mamy, czyli nie bootujemy się do Windowsa, w ogóle nie jest to możliwe. Czasem wyskakuje blue screen, czasami informacja, że dysk twardy nie jest w ogóle przez system wykrywalny, czasami wiesza się na tym oknie z Windowsem, czyli system Windows i te cztery okienka Windowsa, różnie to bywa. Pierwszym podejrzanym oczywiście był tutaj dysk twardy. Użyłem, pokażę palcem, sorry za to, w stacji dokującej odczytałem Smarta i faktycznie to się potwierdziło. Smarta Wam za chwilkę pokażę. Dlatego też w tym celu zakupiłem już dwa dyski, jeden SSD, bo klient chciał na system MX100 Cruciala 128 GB, jeden na dane WD Black. W pierwszej tutaj kolejności chciał klient kupić dysk hybrydowy, odradziłem mu to. Raz, że moja opcja wyszła taniej, a dwa, że o wiele lepiej. Komputer oczywiście został wyczyszczony z kurzu, było tego kurzu naprawdę sporo, wiadomo, jeżeli stoi komputer pod biurkiem nieczyszczony od półtora roku, no to kurz, że tak powiem, gnieździ się tam bardzo łatwo. Także komputer już jest wyczyszczony. Ja teraz zainstaluję dyski twarde do komputera, będę musiał znaleźć jakąś przejściówkę z dysku 2,5 do 3,5 cala. Pokażę Wam w międzyczasie jeszcze Smarta, jak to wszystko wygląda z dyskiem twardym. I co jeszcze? Aha, nie powiedziałem Wam konfiguracji tego komputera. Procesor FX 4100, czyli stary bulldozer, karta graficzna 9600 GT, zasilacz bardzo na wyrost, bo 750 W OCZ ZS, nie wiem, czy klient sobie taki mówię zażyczył, czy też Overclockers mu taki złożył, sądzę, że to raczej było na życzenie klienta. Jakiś napęd DVD oczywiście i tak to wygląda, także pozwólcie, że teraz zabiorę się do pracy.
Obiecany smart dysku twardego, w tym przypadku jest to, jak widać, Hitachi. Pierwszy atrybut, który jest nie w porządku, jest to atrybut 0,1, ilość błędów odczytu, bardzo wysoka wartość, co może świadczyć o występowaniu błędów na powierzchni dysku. Kolejna rzecz, tutaj to jest widać ewidentnie, czyli bad sektory tak zwane 1403 aż, naprawdę bardzo dużo.
Czyli widać, że dysk jest uszkodzony definitywnie. Druga rzecz, kolejna rzecz, nie druga, trzecia już z kolei, tutaj to jest atrybut C4. Czyli C4 jest to nic innego jak operacja remapowania i ta wartość z tego atrybutu powinna być analogiczna do atrybutu 0,5, czyli do wartości atrybutu 0,5, tak powinienem powiedzieć. Jak widać tutaj te liczby się różnią, czyli widać, że nie wszystkie operacje remapowania przebiegły pomyślnie.
Znalazłem jakąś starą przejściówkę 2,5 cala do 3,5 cala Akasy. Zamontujemy sobie teraz SSD-ka. Nie wiem, dlaczego Crucial robi w ten sposób, że montując go logo idzie do dołu, ale nieważne. Teraz sobie przykręcimy dysk. Do tego się przyda fajnie śrubokręt magnetyczny. Ja bez nich sobie pracy nie wyobrażam. Na razie po przekątnej. Że dysk SSD już jest posadzony w przejściówce. Teraz zamontujemy sobie go do obudowy. Posadzimy go sobie gdzieś tutaj mniej więcej na tym poziomie. Przykręcimy. Ok, drugą śrubkę. Siedzi sztywno i to samo zrobimy z dyskiem talerzowym. Dysk twardy przekręcimy sobie z dwóch stron, nie z jednej, jak tego SSD-ka. Wiadomo, że on jest dość czuły na wszelkie wstrząsy i tutaj sądzę, znaczy oczywiście to są moje domniemania, że oryginalny dysk, który był w tym komputerze, został uszkodzony przez kuriera w momencie, kiedy paczka została rzucona kilka razy, ale mogę się mylić. Ok, dokręcamy. Teraz druga strona. Też jak już tu jestem, to wiecie co, przykręcę tego SSD-ka z dwóch stron również, więc nie kosztuje. Być może minuta pracy, a przynajmniej będę miał pewność, że wszystko jest jak należy. Teraz wystarczy podłączyć kompa, zainstalować system i sprawdzić, czy wszystko jest ok. Oczywiście poukładam kable, a później postawimy system i wracam do Was za chwilę. Jak widać, kable są dość sensownie poukładane. Uprzedzając Wasze tutaj komentarze dotyczące zasilacza, dlaczego nie odwróciłem go wentylatorem w dół. Odpowiedź jest prosta, po prostu ta obudowa nie ma wyciętych otworów wentylacyjnych na spodzie i było to niemożliwe. Dodatkowo zainstalowałem wentylator 120 mm na przodzie obudowy. Za chwilkę go zobaczycie, bo będzie on podświetlony na czerwono. Bitfenix Spectre, tak żeby poprawić raz przepływ powietrza w obudowie, a dwa oczywiście schłodzić delikatnie dysk twardy, talerzowy, przyda mu się to. Teraz odpalmy komputer.
Zobaczymy, jak wygląda bootowanie do Windowsa. Oczywiście tutaj to demonem szybkości nie będzie mimo dysku SSD. Z prostej przyczyny to jest stara płyta z chipsetem 760G, bodajże od AMD, także cudów się nie spodziewajmy. Czas bootowania zajmuje około 40 sekund, także nie jest źle, ale mówię, mogło być lepiej. Kolejna rzecz, teraz kartę słychać dość głośno, ale ona za chwilkę tutaj przyciśnie w momencie zalogowania się do Windowsa. Wszystkie sterowniki oczywiście są postawione, ściągnięte najnowsze z internetu. I antywirusa nie będę instalował, ponieważ klient zrobi to sam. Ma tutaj, o, teraz ucichła karta, posłuchajcie. Także system, nie system, a antywirusa klient postawi sam. Ja tylko tutaj zainstalowałem Google Chrome i również na prośbę klienta OpenOffice, ponieważ nie posiada on Microsoft Office'a. Także tak to wygląda. Komputer pracuje bez zarzutu. Tutaj ten wentylator wspomniany wcześniej podświetlany na czerwono. I to chyba tyle ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu. Aha, jeszcze jedna rzecz, bo pewnie będziecie o to pytali, także uprzedzając te pytania, za usługę, samą usługę skasowałem 40 funtów.